Powiem wam, najtrudniejsze momenty w moim życiu, poza tymi latami spędzonymi w celi więziennej, to są te momenty po wyjściu. Te miesiące pierwsze po wyjściu, tak naprawdę pierwszy rok zawsze był najtrudniejszy, kiedy kurwa wychodziłem, była zawsze nowa rzeczywistość, bo nie było już firmy, biznesu, tego, który był przed tym, jak poszedłem siedzieć, no bo <laughs> zazwyczaj został rozkradziony przez kurwa partnerów albo ogólnie przez, przez rynek. No niestety, no zawijają cię, prowadzisz interes sam. To jest generalnie po tobie, jeżeli ktoś nie jest w stanie uczciwie się tym zaopiekować. I trzeba zaczynać wszystko od nowa, kurwa. No i nigdy nie wracałem już praktycznie do branży, w której wcześniej robiłem, tylko trzeba było czegoś nowego szukać. No i znów wszystko od zera, bo to zazwyczaj jest strata do spodu. Wszystko tracisz, pieniądze, często też kontakty, no bo jak ci zabierają telefony i ci nie oddają, no to tych kontaktów kurwa nie masz. Mega trudny czas, kurwa. Pamiętam, że wtedy siedziałem na ławkach bardzo dużo. Po prostu brałem rower, wychodziłem na rower i na mieście siedziałem na ławkach i tak spędzałem dni codziennie. Starałem się wychodzić, chociaż też były dni, że nie wychodziłem. No ciężkie, załamka. Ciężko było w więzieniu jak skurwysyn przetrwać. Zwłaszcza mi, ja nie jestem chłopakiem z miasta, kurwa. Ja jestem domatorem, kimś, co, co sobie robił te swoje rzeczy. Miał swój świat. Ja nikogo, kurwa, nie oszukiwałem. Nie robiłem biznesów czy jakichś tematów, żeby ludzi wywalić i z takim zamiarem i tak dalej. Więc to nie byli moi ludzie. To towarzystwo, które, które tam spotkałem. No dramat, no ale kurwa przetrwałem. Chociaż były bardzo ciężkie momenty. Mówię to po to, bo wiem, że wielu z was jest załamanych. Tu nawet, tu na zewnątrz z wielu powodów. Mamy takie czasy, że mamy teoretycznie najlepsze czasy, najlepiej nam się żyje, a najwięcej ludzi jest w depresji. Dlatego się nie poddawajcie. Ja byłem w depresji przez wiele lat, kurwa. No leczyłem się w terapiach. Do tego się okazało, że mam zaburzenia osobowości. Kurwa, masa różnych rzeczy. Będę też o tym mówił, żeby wam pokazać, że można się z największego gówna wydostać. Trzeba tylko wierzyć, żyć. Nie jest łatwo, ale warto, ponieważ nagrody są zajebiste. A nagrodą jest to życie, ta świadomość, że jest kurwa zajebiste, piękne życie. I do tego nie potrzeba milionów, kurwa, najlepszych ciuchów i Ferrari. Nie, głowa. Tu jest wszystko. Trzymajcie się.